Cześć, witam w kolejnym odcinku serii Kariery Stelli i Daphne i dzisiaj jesteśmy Stellą i idziemy do pracy w szpitalu, więc zaczynamy robić zadania, zaczynamy od y, rozmowy ze współpracownikami.
Niara.
Dobra, to już mamy zaliczone. Teraz możemy zapytać współpracownika, jak minął dzień, bo jeszcze nie, nie możemy powitać pacjentów, bo ich jeszcze nie ma. Więc sobie na razie te zadania wykonamy. Dzisiaj powinien być też już jakiś awans, bo poszliśmy drugi raz ze Stellą do pracy.
Subara. Bobna.
Shwaby, Shwaby.
Dobra, i teraz yy, dobra, Daphne poszła do pracy też. Yy, I teraz możemy sobie ponarzekać. No, przychodzą powoli pacjenci, to będziemy mogli też z nimi yy, robić interakcje.
Dornoy Samzo. Snosha, Fuizak, Hobina, <laughs> Pump Lurk.
Uh oh.
Lagum Nushur, Lucci. <laughs> Zafi.
Dobra, powitamy sobie pacjentów.
All right. Sababi Avor.
Jeszcze potrzebujemy jednego, no to w tym czasie sobie porozmawiamy ze współpracownikami.
Um, yes.
Dobra, może teraz wypijemy y, filiżankę kawy, bo dalej jeszcze nie mamy jednego pacjenta. Też w sumie teraz tak myślę, że na tej kozetce jakiś mógł być, ale dobra, na razie wypijmy tą kawę, żeby tam się zrobiło zadanie.
Sabavinoosh. <laughs>
Mm, dobra, rozmawiajmy. Albo dobra, powitajmy na razie kolejnego pacjenta.
Um.
I teraz może podamy jedzenie.
No. Lukanoy. Cloda Venavoy.
Dobra, teraz yy, może tak, przejrzymy naukowe artykuły medyczne.
So so. Ah, Nopsa.
I teraz ta interakcja jaka jest ze współpracownikiem, już skorzystamy z tego, że w jednym pomieszczeniu jesteśmy, to od razu sobie pogadamy.
Fusa.
Dobra. Ehm, jakąś kałużę trzeba, w toalecie jest jakaś kałuża, to wytrzemy. Super. Eee, dobra, przy okazji jak będziemy szli, to tutaj jeszcze pogadajmy z pracownikiem. Czemu mi się to zadanie nie robi? Czekajcie chwilę. Dobra, bo to było rozmawianie o pracy. Nie zwróciłam uwagi, że rozmowa miała być o pracy. Dobra, teraz podamy jedzenie. Coś nie możemy przejść chyba. No dobra, to do następnego pacjenta przejdziemy i tam podamy jedzenie.
Bow.
I teraz porozmawiamy ze współpracownikami. Pościelimy łóżko, bo znaleźliśmy niepościelone. O, zaraz będzie się kończył nasz jeszcze dzień pracy. Eee, co tu jeszcze możemy tak na szybkiego zrobić? Eee, chwilę, bo ten czas leci i się zastanawiam. Dobra, zapytajmy, jak minął dzień tego współpracownika.
Yy, porozmawiajmy. Albo, albo dobra, weźmy, bo ona jest też troszkę głodna, to niech sobie kupi jakąś przekąskę. Ale już jej raczej chyba nie zdążę zjeść, bo już zaraz kończymy. No, zanim ona to podgrzeje, to się ten dzień pracy skończy niestety. Dobra, mamy awans. Jest fajnie. Mm, mamy awans. I mamy teraz na razie remis jeden jeden. I to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Dzięki, cześć.